Siemanko, z tej strony SuperZa090. Tak, tak, to ja znowu wracam po długiej przerwie. W końcu powiedziałem sobie, Super Za, weź się za siebie i po prostu, no, nagrywaj częściej te odcinki i po prostu weź się w kupę za przeproszeniem i w ogóle. Ja bym chciał wam przedstawić przyszłą youtuberkę, bo nie wiemy jeszcze, jaki login będzie miała, ale powiedziała mi, że będzie to znaczy no niekoniecznie tą grę, ale coś tam będzie nagrywać, być może ze mną, więc przywitaj się.
Cześć wszystkim. Będzie oczywiście ustalone, jaki będzie login. Może za miesiąc dopiero się okaże, nie wiadomo. Poproszę oczywiście Super Z, żeby w następnym odcinku dał link do mojego kanału. Zapraszam.
Dobrze, a więc fajnie. No i chciałbym, dlaczego gramy w Deluxa Ski Jumpa? Ja wam przedstawiałem kiedyś tą grę i cóż, no zdecydowałem się, że skoro sezon sportów zimowych się pojutrze zaczyna, bo będzie Puchar Świata, wiadomo, liczymy na naszych skoczków, że osiągną coś więcej niż w zeszłym sezonie. No i cóż, i stwierdziłem, że skoro sezon się rozpoczyna, no to my też może sezon rozpoczniemy Pucharu Świata, więc tak, zawodników wszystkich, po prostu ja tu mam masę tych zawodników aktualnych, nawet kilku nieaktualnych już. I słuchajcie, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja, po prostu super, za 0,90, widzicie, epicki strój po prostu i dobra. Słuchajcie, w ogóle ten odcinek drugi raz już nagrywam, bo coś mi nie wyszło po prostu i tak wyszło, że te skocznie wybrałem. 15 losowych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tak? 15 skoczni. I tutaj ustawienia, widzicie kwalifikacje, podwójny puchar oczywiście, autozapis, punktacja według pozycji, no i cóż, dobra, skończmy pitolić, czas na skakanie, lecimy, zawody w Czechach, a więc startujemy.
Słuchajcie, może ja zrobię cięcie, niech ci wszyscy skoczkowie przelecą, bo zobaczcie, ilu ich jest, a ja skaczę dopiero jako 40, więc myślę, że takie nie będę was przynudzał i widzimy się za chwilę. Okej, jestem już z powrotem i widzicie, teraz my skaczemy, a więc lecimy z tym sezonem tam, bez pitolenia żadnego, skaczemy, uwaga, lecę, lecę w powietrzu, tak, tak, polecę daleko i czy się dostałem do konkursu? Tak, oczywiście, że się dostałem, jak widzicie, Super Za się dostał, a więc słuchajcie, znowu się widzimy za chwilę. Siemanko, widzicie, już koniec kwalifikacji, wygrywa je Severin Freund, my zajmujemy miejsce 38. No a więc lecimy z konkursem, a więc zacznie Juri Tepesz, a więc ja znowu cięcie robimy i widzimy się już za chwilę. Okej, jestem z powrotem, jak widzicie prowadzi Simon Ammann, drugi jest Anders Jakobsen, trzeci Gregor Schlierenzauer. No dobra, więc lecimy dalej. Teraz my, konkurs. Oj, niedobry wiatr, powiem wam, ale spróbuję się dostać do drugiej serii. Postaram się. Uwaga, wybiliśmy się, jesteśmy w powietrzu, lecimy. Lecimy bardzo niekorzystny wiatr, upadamy i odpadamy. No a więc dobrze, zrobię cięcie i po konkursie się zobaczymy, słuchajcie. Siemanko, jesteśmy po pierwszej serii, jak widzicie zająłem 44 miejsce, tylko to chciałem wam pokazać. No dobra, widzimy się po drugiej serii. Okej, jestem z powrotem, a więc zawody wygrywa Simon Ammann, drugi jest Anders Jakobsen, a trzeci Anders Bardal. I tak oto wygląda klasyfikacja generalna, jesteśmy na 31 miejscu w ogólnej klasyfikacji, no ale nic. Lecimy dalej z konkursem. Drugi konkurs i lecimy od kwalifikacji. Rozpoczyna Maksymilian Mechler, ale my widzimy się, kiedy będzie 17 skoczek, czyli ja. Okej, witajcie ponownie, jak widzicie wystarczy nam 100,5 metra skoczyć, żeby się dostać, no więc spróbujmy, ale znowu wiatr jest bardzo niekorzystny, mam nadzieję, że się dostaniemy chociaż do konkursu. Lecimy, dobrze, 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 ciągnij, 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 oj, to będzie daleko, spokojnie, lądujemy, nie musimy wygrywać tych kwalifikacji, jesteśmy na miejscu czwartym. No dobra, widzimy się po kwalifikacji. Okej, jesteśmy z powrotem, słuchajcie, dziesiątka najlepsza Pucharu Świata automatycznie się dostała, kwalifikację wygrywa Simon Ammann, a Super Za, czyli ja jestem na miejscu 25, a więc myślę, że jakby tak w konkursie było pięknie, no to byłoby pięknie. <laughs> A właściwie what, co ja powiedziałem? No dobra, nieważne. Widzicie, skaczę jako 15, a więc widzimy się za chwilę. Siemanko, jestem już z powrotem, a więc skaczemy.
Lecimy z tym koksem, wiatr jest całkiem niezły, więc myślę, że można powalczyć o dobrą odległość. Lecimy, dobrze, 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 ciągnij, ciągnij, ciągnij. I które miejsce zajmujemy? Piąte, pięknie, a więc widzimy się za chwilę. Siemaneczko, a więc jak widzicie jestem 20, a więc skaczemy dalej. No dobra, to za chwilę widzimy się przy moim skoku. Okej, jestem z powrotem, a więc skaczemy. Fajnie, zdobywamy pierwsze punkty, to jest pewne, ale teraz zobaczmy, ile tych punktów będzie. Polecimy, oby jak najdalej, oby po medal jakiś, no nie, o, oczywiście upadek. Ja jestem kiepski, ja jestem po prostu w tym najlepszy, w upadaniu, słuchajcie. No dobra, to zobaczymy, może do końca przewinę z wami te zawody, ale zobaczcie, nie będę ostatni. UPI, jej. <laughs> Tak, prowadzi Piotr Żyła na razie, a oj, ale Kamil Stoch go wyprzedził, a tu Rumoren teraz na miejscu drugim, a w ogóle Żyła jest trzeci, ex aequo już czwarty z Scottem, no i tu się już namieszało nieźle. I zobaczmy, Kubacki, tu przepraszam, Dajki, i to prowadził po pierwszej serii zawodów i zobaczymy, kto zwycięży, kto zwycięży, kto zwycięży. Gregor Schlierenzauer, drugi Anders Fanemela, trzeci Adam Małysz. A więc zapis mamy, autozapis. I które miejsce mamy w klasyfikacji? 35. Fajnie, przeskoczyliśmy. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. A więc robię cięcie, nowa skocznia Wielkiej Brytanii, a więc trzymajcie się, zobaczymy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem, jak widzicie potrzebujemy 52 metrów, aby sobie zapewnić kwalifikację, ale zobaczcie, jaka ta skocznia mała jest, więc to wcale łatwe być nie musi, więc skaczemy. I trzymaj kciuki, misiu, za mnie, bo misiu ze mną również tutaj siedzi i obserwuje, co się dzieje i daleko polecieliśmy, wystarczająco daleko, a więc jesteśmy w konkursie. Okej, robię znowu małe cięcie, mam nadzieję, że te cięcia was nie będą wkurzały jakoś, ale po prostu wolniej mi leci po prostu, no ta cała seria mi wolniej leci przez to, że nagrywam, a po prostu chciałbym to dosyć szybko nagrywać, więc no dobra, widzimy się za chwilę. Siemaneczko, a więc jak widzicie zajęliśmy 35. miejsce w kwalifikacji, a więc zapewniamy sobie awans do drugiej serii. No dobra, no to skaczę jako 16, widzimy się za chwilę. Okej, jestem z wami z powrotem, no dobra, lecimy. Oj, dobry wiatr, podoba mi się to, lecimy, słuchajcie. Dobra, świetne wybicie z progu, będzie daleko, daleko!
Bardzo daleko. Obejmujemy prowadzenie w konkursie. Ależ cudnie skoczyliśmy. A więc słuchajcie, dopóki będę pierwszy, nie będę przewijał, a więc nie będę robił cięcia po prostu i zobaczymy, kto nas wyprzedzi. Po prostu chciałbym, żebyście wiedzieli o tym, kto mnie wyprzedzi, jeżeli w ogóle ktoś mnie wyprzedzi. Ja mam nadzieję, że tak się nie stanie i będziemy prowadzić w tym konkursie. Mamy przewagę 2,6 punkta i naprawdę jesteśmy dosyć blisko nawet dużej, bardzo dużej ilości punktów. Zobaczmy, ilu jeszcze skoczków zostało. Okej, cały... Oj, Martin Koch nas wyprzedził. No dobra, to mi się już, słuchajcie, nie opłaca robić cięcia, bo 4 skoczków zostało, ale będziemy bardzo wysoko po tej pierwszej serii, okej, i zajmujemy drugie miejsce. Słuchajcie, a więc widzimy się, jak będzie powoli, powoli zbliżał się mój skok. Siemaneczko, z powrotem jesteśmy i już powoli zbliża się mój skok. Oby daleki, oby dobry, no zobaczymy, jak to nasza przewaga będzie się utrzymywała. No dobra, lecimy, dobry wiatr, świetny wiatr, wykorzystajmy to dobrze, lecimy, lecimy, lecimy i dobry skok, ale nie będziemy... Oj, 14. miejsce, spadliśmy mocno. Zobaczmy jeszcze, czy Koch nas zepchnie, tak, na 15, ale wygrywa Adam Małysz, drugi Robert Kranjec, trzeci Simon Ammann, ale niestety nie mogę być z tej drugiej serii zadowolony. Zobaczmy, na którym miejscu jesteśmy w ogólnej klasyfikacji. Na 28 razem z Runeweltą. Okej, a więc lecimy dalej. Już jako 24 skaczę w kwalifikacjach, a więc robię cięcie, widzimy się za chwilę. No i okej, jesteśmy z powrotem. Ile potrzebuję? 46,5 metra, tak mniej więcej, aby się dostać, a wiatr jest całkiem niezły. Zobaczymy, jak daleko polecimy i czy polecimy daleko. Tak! Oczywiście, 7. miejsce, pewna kwalifikacja. Widzimy się za chwilę. No i okej, jesteśmy z powrotem, kwalifikację wygrywa Noriaki Kasai, ja zajmuję miejsce 24. No dobra, no to ja skaczę jako 22 w konkursie, a więc widzimy się oczywiście za chwilę.